Dzień dobry Państwu. Mam zaszczyt powitać Państwa w Politechnice Łódzkiej, jak już pan rektor Zbiciński powiedział, na pierwszej z cyklu NKN Forum Konferencji Statuty Uczelni a Ustawa 2.0. Witam pana wicepremiera, ministra nauki i szkolnictwa wyższego, pana Jarosława Gowina. Witam, panie premierze, w imieniu nas wszystkich. Pana Piotra Millera, sekretarza stanu w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Witam panią dyrektor generalną, panią Annę Budanowską. A chcę powitać pana profesora Jerzego Woźnickiego, prezesa Fundacji Rektorów Polskich, który jest w drodze. Będzie lekkie spóźnienie. Oczekujemy, mam nadzieję, na pana profesora Jana Szmidta, przewodniczącego KRASP. Słowa powitań kieruję pod adresem władz uczelni ze wszystkich ośrodków w naszym kraju. Cieszę się, że wasze magnificencje przybyły na dzisiejszą dyskusję. Serdecznie witam moderatorów oraz panelistów, którzy będą uczestnikami debat. Chciałbym powitać także wszystkich przedstawicieli środowiska akademickiego, którzy przyjęli zaproszenie do udziału w konferencji. Szanowni Państwo, inicjatorem projektu NKN Forum jest nasze ministerstwo, które zdecydowało się na powtórzenie sprawdzonej formuły szerokich konsultacji ze środowiskiem akademickim. Najpierw w czasie trwania prac nad treścią Konstytucji dla nauki wymienialiśmy poglądy podczas konferencji programowych Narodowego Kongresu Nauki, a teraz w momencie jej wprowadzania spotykać się będziemy na kolejnych dyskusjach NKN Forum. Szanowni Państwo, znajdujemy się dziś w murach Politechniki Łódzkiej. Cieszę się, że nasza uczelnia jest miejscem ważnych dyskusji na temat nauki i szkolnictwa wyższego, a także niewątpliwie będą dziś podejmowane w czasie całodniowych rozmów. Przed nami 6 paneli tematycznych, w których wystąpią przedstawiciele różnych profili uczelni. Głos w dyskusji nad implementacją zapisów tzw. Konstytucji dla nauki popłynie także od kierownictwa Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Jest to z pewnością spotkanie ekspertów zajmujących się tworzeniem projektów statutów uczelni, dokumentu fundamentalnego dla działalności każdej szkoły wyższej. Od zapisów zawartych w statucie zależeć będzie m.in. organizacja uczelni, struktura, finansowanie poszczególnych obszarów działalności, kierunek rozwoju czy kwestia awansu pracowników. Każdy z uczestników NKN Forum ma zapewne swoje propozycje rozwiązań, ale także jeszcze wątpliwości i pytania. Mam nadzieję, że wymiana naszych doświadczeń będzie inspirująca W dalszych pracach w czasie wdrażania nowych przepisów prawnych. Jestem przekonany, że w ramach dyskusji uda się stworzyć projekty statutów najlepsze dla każdej uczelni. Życzę Państwu efektywnych obrad. Oddaję teraz głos panu profesorowi Jarosławowi Górniakowi. Panie profesorze, teraz pan jako przewodniczący całości poprowadzi dalej. Dziękuję bardzo.